Witam w kolejnym odcinku Akademii Margo. Dziś mamy odcinek specjalny, mamy specjalnych gości z firmy RENOLD. Chcielibyśmy przybliżyć Wam tą markę, porozmawiać o jej historii i o tym, co ma do zaoferowania naszym klientom. Cześć Asiu.
Cześć.
Cześć Jacku. Powiedzcie nam proszę troszeczkę więcej o firmie RENOLD.
No cóż, to może ja zacznę. Firma RENOLD, mało ludzi wie, jest jedną z najstarszych firm łańcuchów na świecie, jeśli nie najstarszą, ponieważ Hans RENOLD opatentował łańcuch rolkowy w 1880 roku i zaczęło się to od jego migracji do Wielkiej Brytanii podczas rewolucji przemysłowej. Firma ma już ponad 150 lat. Wiadomo, patent kiedyś się kończy i konkurencja zaczyna podrabiać. Natomiast do dnia dzisiejszego jesteśmy protoplastą łańcuchów rolkowych, transmisyjnych, transportowych. Firma ma ponad 20 fabryk na całym świecie, 4 w Europie, kilka w Kanadzie, Stanach Zjednoczonych, Chiny, Australia, Nowa Zelandia. Także można powiedzieć, że jesteśmy protoplastą łańcuchów przemysłowych.
A jeśli chodzi o samą ofertę łańcuchów, które tutaj głównie Margo się zajmuje, jeśli chodzi o wasze produkty, co możecie nam powiedzieć, jeśli chodzi o markę RENOLD na tle konkurencji? Czym się wyróżniacie, na czym się skupicie i czemu zawdzięczacie swój sukces, jeśli chodzi o pozycję na rynku?
Ja rozumiem, że to pytanie do mnie. <laughs> Jasne. Jeżeli chodzi o firmę RENOLD, mogę powiedzieć, że głównym takim wyznacznikiem jest jakość naszych produktów. Czyli mamy tutaj do czynienia z łańcuchami, które przewyższają normy ISO, na przykład jeżeli chodzi o siłę zrywającą. Są bardziej odporne na zużycie niż pozostałe produkty konkurencji. Jesteśmy też innowacyjni, cały czas staramy się jakby dostosowywać naszą ofertę do zmieniających się warunków na rynku. Tak jak tutaj Jacek już wspomniał, mamy bardzo wiele fabryk, więc jesteśmy też dostępni i mamy możliwość zaoferowania łańcuchów specjalnych, które być może czasami nie są możliwe w innych miejscach.
Na pewno wielu klientów nie jest w stanie odróżnić lepszej jakości łańcuch od gorszej jakości łańcuchów. Natomiast to, co ja zawsze powtarzam na szkoleniach, to zwrócenie uwagi na takie, powiedzmy, szczegóły, jak w naszych łańcuchach premium pełna tulejka, niezawijana, poszerzane blaszki, tak zwany Grand Prix. I to, co jest najważniejsze, RENOLD sam dobiera gatunki stali i w standardzie wszystkie komponenty są hartowane.
Myślę, że chyba też warto powiedzieć, że już ta wspomniana jakość jest też w dobrej proporcji do ceny, ponieważ W porównaniu właśnie mamy, wydaje mi się, że bardzo dobry stosunek jakości do ceny, czyli możemy zaproponować rozwiązania do różnych specjalnych aplikacji w cenach naprawdę konkurencyjnych.
My w danej półce jakościowej jesteśmy najtańsi, czyli jak ktoś porównuje łańcuch hartowany czy prężany w jakiejś tam jakości, powiedzmy, ekonomicznej, to jesteśmy najtańsi. Przykładem jest RENOLD SD Standard Duty. Jeśli mówimy o łańcuchach premium, gdzie jest pełna tulejka, poszerzana blaszka, mamy RENOLD AS, gdzie też jesteśmy najtańsi. I oczywiście mamy produkty, które nie ma konkurencja, czyli na przykład RENOLD Synergy, tak tutaj widać, gdzie dajemy gwarancję, że jeśli nie pracuje łańcuch 3 razy dłużej niż najlepszy łańcuch konkurencji, dajemy następną partię gratis. Jest to, można powiedzieć, promocja czy gwarancja taka na piśmie od 2012 roku, która do dzisiaj, można powiedzieć, się sprawdziła i jeśli ktoś faktycznie porównywał czas pracy w tych samych warunkach pracy oczywiście, to jesteśmy najlepsi. Konkurencja nie ma niektórych produktów, także jesteśmy, można powiedzieć, najbardziej uczciwi, jeśli chodzi o producentów łańcuchów na świecie.
Myślę, że warto też podkreślić, że do momentu wynalazku Hansa Renolda łańcuchy były zbudowane jedynie z blaszek oraz ze sworzni, czyli z płytek łańcucha oraz ze sworzni, więc nie były za bardzo trwałe. Dodanie tulejki oraz rolki sprawiło, że łańcuchy zyskały znacznie dłuższą żywotność, a dodatkowo były w stanie też przenosić znacznie większe moce przy napędach.
Mam nadzieję, że przybliżyliśmy Wam troszeczkę markę RENOLD, a wszystkie ich produkty, jeśli chodzi o łańcuchy rolkowe, znajdziecie na naszym sklepie na www.margo24.pl.